Proszę pastora Kościoła Chrześcijan Baptystów Pawła Krzywickiego o zabranie głosu.
Żeby składnie powiedzieć coś od serca, musiałem to sobie napisać na kartce. Będzie krócej. Szanowni Państwo, siostry i bracia, gdy patrzę na to miejsce, które stało się grobem tak wielu, słyszę słowa listu do Hebrajczyków, który mówi, iż krew niewinnie przelana woła do nas z głębi ziemi. I po tylu latach ta krew woła już nie o pomstę, ale o pamięć. I to jest wspaniały dzień, gdy my chcemy pamiętać. Ja jestem dumny z tego, że mogę tutaj stać dzisiaj i pamiętać. I niech ta moja pamięć i pamięć nas wszystkich będzie świadectwem dla wielu jeszcze ludzi, którzy gdzieś tam może przechodzą obok, mimo. To jest to świadectwo, że Bóg nie przestaje kochać. Nie przestaje kochać swojego narodu wybranego, dla którego cały czas ma swoją wolę, swoje plany. I bogobojni Polacy również kochają ten naród. I dlatego też, że przez wieki byli spleceni i historią, i codziennością. Dzisiaj tutaj tak jakby zawisły w powietrzu słowa psalmu: miej nadzieję w Panu, miej nadzieję w Jahwe. Panie Boże, ja proszę Ciebie o to, abyśmy mogli poznawać Twoją miłość, która jednoczy, która łączy, która powoduje, że zabliźniają się rany. Modlę się, Panie, do Ciebie o to, abyś objawiał nam się jako Bóg, który ma moc wskrzeszać z martwych. Niech będzie Tobie chwała. Amen.
Tak ważne jest, żebyśmy sobie uświadomili ogrom tej tragedii przez relacje naocznych świadków, które były spisane 25 lat po tych wydarzeniach. Powiedzieli, że gdy prowadzono Żydów z terenu placu szkoły rolniczej na to miejsce, które wykopała koparka, Mieli przygotowane zdjęcia podpisane swoich bliskich, swoich rodzin, mieli karteczki, żeby powiadomić swoje rodziny i rozrzucali je tutaj gdzieś po drodze. I kiedy mieszkańcy Klementowic przybyli na to miejsce, kilka godzin po tej egzekucji, ze strachem przychodząc tutaj, widzieli te zdjęcia, ale bali się ich brać, bali się, że ktoś doniesie Niemcom. Nie ma już żywych, prawdopodobnie nie ma ich żywych, którzy te ofiary, którzy ich znali, którzy ich kochali. To my teraz jesteśmy tak licznie i to jest takie piękne, że jesteśmy licznie tutaj, aby pociągnąć tą pamięć, bo oni nie zdążyli powiadomić, ani ich rodziny nie wiedzą, gdzie spoczywają. I to jest takie piękne, że jesteśmy tutaj razem, żeby przywracać godność tym pomordowanym.
To na naszych barkach spoczywa obowiązek podjęcia inicjatywy, żeby odważnie stanąć w obliczu zagrożenia. Wprawdzie rządy i władze zobowiązane są również do podjęcia działań w ramach prawa. Tym niemniej chodzi tu również i o odpowiedzialność osobistą, społeczną i przede wszystkim moralną. Działanie to przede wszystkim nauka z naszej przeszłości i upamiętnienie zamordowanych. Upamiętnienie oznacza nadanie imienia i twarzy każdemu ze zamordowanych. Upamiętnienie oznacza również zapamiętanie o utraconym życiu, bo wszakże żyjemy do czasu, gdy nadal pamięta się o nas. Na tym właśnie polega nasza odpowiedzialność i nasze zadania. Aby odpowiednio uczcić i upamiętnić zamordowanych w okresie zagłady ludzi za to tylko, że byli Żydami, musimy działać na rzecz tolerancyjnego, otwartego i uczącego się ze przyszłość społeczeństwa. Musimy uczyć się z historii, zapewnić przyszłość naszych dzieci w duchu pokoju i braterstwa. 73 lata po tej okrutnej zbrodni naszym obowiązkiem jest zapewnienie, aby zło nie wróciło. Nasz udział w dzisiejszej uroczystości jest na to dowodem.
Szanowni Państwo, W imieniu ambasadora Stanów Zjednoczonych, który nie mógł przybyć osobiście na dzisiejszą uroczystość, chciałbym serdecznie podziękować za zaproszenie do Klementowic. To dla mnie Ogromny zaszczyt zarówno jako przedstawiciela ambasady, jak i prywatnie, że mogę dziś brać udział w odsłonieniu pomnika pamięci Żydów zamordowanych przez Niemców w czasie II wojny światowej. Dzisiejsza uroczystość jest wyrazem szacunku dla zamordowanych i przykładem wielowiekowej polskiej tradycji tolerancji religijnej. Chciałem w sposób szczególnie podziękować władzom lokalnym, a Fundacji Pamięć Kultura Trwa. Cieszę się, że mogę tych kilka wyjątkowych chwil spędzić tu z Państwem. To zaszczyt i przyjemność. Dziękuję serdecznie za uwagę.
Bardzo proszę o zabranie głosu naczelnego rabina Polski Michaela Schudricha.
Już słyszeliśmy wiele słów, bardzo krótko. Nigdy więcej. Co to znaczy nigdy więcej? My nie żyjemy. Dzięki Bogu, takie straszne czasy, jak 70 plus lat temu. Ale proszę pamiętajcie, i to jest szczególnie dla młodzieży, to zaczynał, kiedy Niemcy mówili, że Żydzi nie są ludźmi, że oni są inni. Dzisiaj my nie mamy problemu tutaj w Polsce o antysemityzm. Jest trochę prawdy, ale jest inna forma nienawidzić. Kiedy będzie słuchać jedno słowo przeciwko inny, czy on jest nie naprawdę człowiek. Jeśli to jest różnica wiary, kolor skóry, kolor włosy, inny kibice, musi wiedzieć, to jest pierwszy krok do wielkiej tragedii, który był tutaj w Polsce 70 plus lat temu pod okupacją niemieckiej. My musimy walczyć na ten pierwszy moment. Czy nigdy więcej będzie słuchać takie słowo tutaj w naszym kraju. Dziękuję.
Bardzo proszę o zabranie głosu przedstawiciela wojewody lubelskiego, pana Waldemara Podsiadłego.
Wielce szanowni goście, szanowni państwo, droga młodzieży.
W imieniu wojewody lubelskiego chciałbym podziękować za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość. Pan wojewoda nie mógł w niej uczestniczyć, ale ja pozdrowię w jego imieniu i przekażę kilka słów, które tutaj by powiedział. Przede wszystkim należą się podziękowanie władzom miejscowym oraz panu prezesowi Nizińskiemu, który z wielkim zaangażowaniem na terenie całego województwa lubelskiego, a nawet Polski, szuka miejsc, gdzie spoczywają obywatele polscy pochodzenia żydowskiego zamordowani przez niemieckiego okupanta w czasie II wojny światowej. Żeby nam lepiej było zrozumieć może tą tragedię, która tutaj była i która wymagała upamiętnienia. Przypomnijmy sobie tragedię Polaków na Wołyniu. Mordowani w miejscowościach, w których mieszkali, tylko za to, że byli Polakami, tak jak tutaj byli mordowani Żydzi za to, że byli tylko Żydami. I my do dzisiaj poszukujemy miejsc na Wołyniu, gdzie spoczywają dziesiątki, setki Polaków tam zamordowanych. Dlatego jak piękna jest działalność Fundacji Pamięć, która trwa, która szuka ciągle tych miejsc, aby w tych przygodnych miejscach, w polach, gdzieś w lesie odnaleźć Żydów, którzy byli tutaj zamordowani. Za to serdecznie panu Nizińskiemu dziękuję za jego wkład i taką delikatną pracę, która nie dzieli, a łączy. Należy się także podziękowanie właścicielowi tego skrawka ziemi, który pozwolił na zbudowanie tego upamiętnienia gdzieś na jego działce, gdzie normalnie uprawia rośliny. Także tutaj też warto mu podziękować. Myślę, że kiedyś ten kawałek ziemi może zostanie wykupiony i tutaj będzie ogrodzony jako grób wojenny, bo tak to należy nazwać. To jest grób wojenny, tam gdzie podczas okupacji dokonano zbrodni, tam są to także ofiary męczeństwa narodu polskiego. Serdecznie Państwu też dziękuję za udział w tej uroczystości, wszystkim tym, którzy się przyczynili do tego, żeby to upamiętnienie powstało. Dziękuję w imieniu wojewody lubelskiego Wojciecha Wilka. Dziękuję.
Świat tak pędzi szybko. Te pociągi, które przez te lata, przez te tory się tutaj przetaczały, tak jak wtedy w czerwcu 1942 roku od strony Warszawy, z getta przywieziono tutaj Żydów. Minęło tyle lat, ale musimy wracać do przeszłości po to, aby już więcej się nie powtórzyło takie ludobójstwo. I tą pamięć wzmacnia nasza obecność, wzmacnia ten pomnik, ale też wzmacnia i w nadziei, że będzie niosło tą pamięć, aby się nie powtórzyły już takie ludobójstwo następne pokolenia. Dlatego tak się cieszę, że jest tutaj młodzież szkolna i bardzo proszę młodzież o zabranie głosu.